Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii e, Sąsiedzi z Zapłotu. E, Zapłotu, za, e, z naprzeciwka, przepraszam. E, ja właśnie wróciłem, przed chwilą zjadłem obiad. Bo już dwunasta na osi. E, zanim poszedłem na obiad, to jeszcze sprawdziłem Ursusa, czy będzie dawać radę z, jaką sobie daje radę z kosiarką. Tam jak widać stoi, czeka. Bo dzisiaj sobie spresujemy i pojedziemy sobie kosić trawę od razu. A sąsiad chyba słomę rozładowywuje. Chyba. Yy, a my sobie lecimy na ostatnie pole, jakie zostało do sprasowania. Bo jak pewnie widzieliście, prasowałem już na odcinku u Krystka. Zapraszam do oglądania. Tam do niego kto nie oglądał. Yy...
Halo, sąsiad, słychać mnie na C V?
O, słychać, słychać. Co robisz?
No, włączyłem. I rozładunek belek tutaj, wiesz?
Okej.
Przyczepy. A co, chcesz pożyczyć przyczepę?
Nie, nie, ja dzisiaj będę presował i tego, i kosił trawę.
Czy... O, łąki już zaczynasz jako pierwszy. To niedobrze. Jak sąsiad już pierwszy wychodzi, to trzeba chyba też ruszyć. Ci powiem.
No.
Nie, no ja dzisiaj belki zbieram cały dzień. Taka żmudna robota, tak powiem widzom. Ej, dobra, jak... Nie wiem, czy moi widzowie tutaj są, ale pewnie też co? Niektórzy. Więc możemy podziękować za te wyświetlenia, co są na tej serii, bo widzowie, no, no, no.
Właśnie. Pod ostatnim odcinkiem, pod ostatnim, pod przedostatnim e, odcinkiem zrobiliście, no i krótko mówiąc, rozpierdol. E, bo już też dawno nie...
Pobiliśmy rekord u Furiego na kanale wszystkiego.
No, rekord wyświetleń został pobity, lajków, wszystkiego.
Wszystkiego.
Oprócz komentarzy.
<laughs> Subów tekstu. No dobra, ale tam komentarze to wiadomo, nie?
Komentarze pal licho, ale...
Bo musisz hasztagi dawać i wtedy widzowie, wiesz, bo nie wiedzą co pisać ci, ci niektórzy i dlatego ja daję hasztagi, bo ci więcej komentarzy, tym więcej, wiesz, ci tu łapie, że podoba się widzom. Dlatego hasztagi wymyślaj. Dlatego myślisz, po co ja tak mówię hasztagi?
No, muszę wymyślić.
Żeby widz, widzów zaangażować w ten odcinek. Napisz hashtag, hashtag czekaj. Łąka, bo akurat
O, to no właśnie, to sąsiad wymyśli jakiś hashtag fajny.
no, hashtag łąka albo hashtag i so, coś, sąsiad Hachmynt.
Jak masz taką kreatywność.
O. Coś śmiesznego trzeba. Bo to nie ma co płakać, sąsiad nad rozlanym mlekiem. Bo ja wiem, że już przegrałeś tę serię, więc
A czemu od razu?
Nie no, widzowie, ja jestem biedniejszy. Ja jestem biedniejszy teraz. Pod względem stan konta.
Ja pierdzielę, znowu nie opuściłem chwytaka. Macie podbieraka.
Uuu! Przyczepa na dwie. Uj, belka, piździet. A ty wszystko. A, ty ostatnie pole tam pracujesz, dobra.
No.
Ja obok gospy to sobie potem pozbieram. Jadę tam do ciebie na, na te dłuższe pola najpierw, ci powiem. Bo te obok gospy to te dwa to bez przyczepy będę zbierał. Będę sobie jeździł. Bo to taki kawałek, to co to? O, kable od tura sobie odpiąłem. Ale podpiąć pod przyczepę, widzowie, to od tura sobie odpiąłem. Ja to jednak potrafię. Bo mogłeś poczekać, to bym razem pojechali. <gasps> Ale wyskoczyłem.
Mogłem.
Bo ja zaczem teraz dojadę, to pewnie skończysz pracować.
Nie no, aż tak to nie. Nie przesadzaj.
Widzowie, patrzcie, co, co sąsiada wkurza. Dobra, napiłem się. Wino sobie, widzowie, kupiłem tutaj do Ursuska, bo trzydzieści dwa stopnie, jest to, wiecie jak to jest.
Ja tu mam kolkę.
Ja to herbatkę w bidonie, o.
Herbatę?
Zimną. No, zimną herbatkę. I mrożoną kawkę w drugim, wiesz, bidonie. A ostatnio miał wypadek, widzowie, na odcinku, więc zapraszam, tam możecie zobaczyć, jakbym potrącił na pasach baby i chłopa. Idealnie zahamowałem przed maską, nie? Dobra, tu się wpierdalamy. O.
Co, przez, mo przez moje pole jedziesz?
O, ale teraz miniatura by tu siadła. Ale nie ma co drugiej robić miniaturki z rzędu, powiem. Bo widzowie pewnie już tamtą miniaturkę widzieli w niedzielę.
No, szczególnie jeszcze w tym samochodu.
Teraz cztery dni. Widzowie, teraz cztery dni będą mieli odcinki daily z tej serii.
No.
Nie, więcej niż cztery dni. Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek.
No.
A, cztery. E, to ja nie umiem liczyć.
Co jest?
Co?
Co ty tak?
Nie, mówię, że nie potrafię liczyć. Dobrze, powiedziałem cztery odcinki. Dobra. <gasps> Ej, dobra, te widły są lepsze, nie?
Czemu?
Dobrze, że podmieniliśmy. No, lepiej się ładuje, ci powiem od razu. Rachu ciachu, bo tamte to jakieś dziwne.
Jakaś ukryta funkcja, czy...
Nie, po prostu tamte były za szerokie, wiesz? I by miały podwójne zęby. I się dziwnie nabijało. A tu patrz, podjeżdżam. Pyk, podnoszę i łopór.
Zerknę jeszcze tylko, kiedy ziemniaki są do kopania, bo kurde, miałem patrzeć.
W sierpniu. W sierpniu chyba, wiesz, sąsiad?
Wrzesień!
Albo sześć, no. To jeszcze masz czas. Po, po, po siewach dopiero będziesz.
Łe.
Łe, to sąsiad. Siewy rzepaku porobisz, siewy zbóż, dopiero będziesz za ziemniaki się brał.
Ja pierdolę.
Sąsiedzi.
Pełna prasa, a ja nie wypuściłem belki.
<laughs>
Nie zwróciłem uwagi.
Właśnie to tak jest bez chudów grania.
Nie, gram z chudami, nie? Tylko nie zwróciłem uwagi.
A ja bez. Ja tam bez na tej serii. Na M P W gram z chudami, tu bez, powiedziałem sobie. Jak będą większe maszyny, to wtedy chudy możemy wyłączyć widzowie sobie, tak powiem. Wtedy wiadomo, większe maszynki, no chyba, że też bez chudów pogramy sobie.
A teraz zaś podbieraka znowu nie, nie załączyłem.
Weź ty tam się śpieszysz, nie wiem, czyjego tam.
Kuźwa.
Opa. Taj, ty, ty, taj.
Ta ti ta ti ti ta ta ti ta.
Trzy belki. Nie, tu mniej belek niż tam. Kurde. Po pszenicy jest mniej słomy? Powinieneś miał więcej. Widzę. O Jezus, dobrze wiedzieć. Będę musiał rozpiskę dzisiaj zrobić sobie po tym odcinku twoim, co dzieje się je. Też na Discordzie nam zrobić, wiesz? Siewy, ten zakładkę.
No.
Co już gadaliśmy o tym, to będziemy musieli sobie to zrobić. Pierwszy raz tak ładnie układam sto. Te trzy belki. Bo ja zawsze na hoście, nie jako host grałem, tylko jako ten. Na multiku i tak się dziadowo. Pierwszy raz na hoście układam swoje belki. Jakbym miał szczekerę i w ogóle. Wiesz co się dowiedziałem?
Dobra. No.
W główce wiesz do kiedy mam wolne pracy? Aż śnieg się roztopił.
No.
I jak nie będzie mrozu, bo my robimy teraz na dachach widzowie. Co robię, więc przewalone. Do końca stycznia mam albo lutego wolne. Nie wiem. Daily chyba zrobię. Bo nie, nie będę miał zajęcia.
Odzież termoaktywna i kuźwa do roboty.
Dopóki nie...
Nie ma opierdzielania.
Jo, a, jo, jak śniegu jest po pasu nas, to mówię jak ty. Na dachu będziesz po śniegu chodził?
A czemu nie?
Odgarniał codziennie śnieg?
A czemu nie?
Będziesz, byś ci się chciał codziennie śnieg odgarniać?
Ty to i tak już masz dość tego śniegu.
No na przykład.
No ale wiesz, to nie opłaca się nawet, bo jak pojedziesz do, do pracy na szóstą, na siódmą mamy, do piętnastej, to patrz, odgarniesz, odgarniesz śnieg trzy godziny, cztery, nie? Cały dach.
No.
To już nic nie zrobisz. No tego się nie opłaca.
Jezus Maria, Krystek.
Co Co jest? Lagi masz?
No.
To chyba będziemy musieli save sobie wysłać. Najlepiej tak będzie. Albo czekaj.
Zbiera się jeszcze jedna belka?
Dobra, czekaj. W Ursusie okno zamykam. O! Nie wiem, czy było słychać.
Było, było.
E, teraz po, powin, powinieneś mieć lepszy, wiesz? I w ogóle. Żeby net był lepszy trochę. Widzowie, tutaj to mam takie lichy. Niż tam, gdzie wcześniej mieszkałem, że to masakra.
Dobra, więcej ci nie zbieram.
Najwyżej, jeżeli będziemy musieli coś sobie. Jak masz takie hasztagi. Bo ile masz pingu?
Mm, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
No to będziemy musieli sobie wysyłać. Do następnego będziemy tak robić, widzowie. No w sumie będzie lepiej też dla ciebie, bo belki czy coś będziesz chciał zbierać, to będziesz mógł, nie?
No.
Dobra. O, na tych pasach, co teraz jedziesz, bo tam za tobą, co kręciłem prawie.
<laughs>
Ej, jak chcesz, to tu sobie spracuj. Pa, po lewo ten przejazd, mój mały.
Dobra, tyle to tam.
Weź, weź, bo ja nie przyjadę już tu.
Dobra, niech ci będzie.
Dawaj. Taki malutki to jest. Widzisz tutaj, przy miedzy. No ale się walił. Darmowa suma to sąsiad bierze.
dziewięćdziesiąt procent.
<laughs> To przy gospie jeszcze mam taki jeden moment. Byś miał stówkę. Ale to już poza odcinkiem męcisz. Nie przedłużaj, tu widzą.
Nie no, <laughs> mam jedenastą minutę.
Nie, to tam. Tu jeszcze byś mógł pozbierać, jeszcze byś belkę złapał. Sąsiad taka, tak udaje na kamerach, że taka sknera, że nie chce, ale poza odcinkiem to będzie brała, aż mówię, uszy się trzęsą.
Gdzie masz ten pokos jeszcze jeden?
Tutaj mam, tam przy gospie, tam gdzie robiliśmy miniaturkę. Tam był chyba, jak nie usnąłem go.
Tu, na tym polu jeszcze?
Na tym chyba też było trochę słomy. Ale tam przy gospie więcej było, bo tu był kawałek. Tylko nie pierdzielnij w, pra w przyczepę mi. Bo pasów nie ma. Tu nie ma już. Myś musiał jechać pod gospę. Tam było więcej. Belkę se nabijesz.
dziewięćdziesiąt dwa.
No i tam dobijesz se. Najwyżej jak będzie dziewięćdziesiąt dziewięć, nie?
Bekę wtedy się.
dziewięć cztery. Nic, najwyżej poza odcinkiem jeszcze zajadę na y, dziesiątkę, bo tam, bo tam miałem jeszcze parę mijaków, ale już tam nie będę jechać specjalnie.
Tytuł. Tam dozbierasz, no. No ja poza odcinkiem sobie dobijasz tą jedną belkę.
Dobra. No to co, ja idę do Ursusa. Idziemy. I co? I siano kasy. Tylko sobie wyłączę taką jedną rzecz, która mi tu będzie teraz przeszkadzać.
Lecimy. Ostatnią belkę i zwozimy do przyczepy.
O. Dobra.
Tamto na końcu będziemy pola. Sąsiad jako pierwszy na tej serii sianokosy zaczyna. Ja jako pierwszy rzepaki, ty jako pierwszy. Oj kurde, sąsiad. Właśnie. Dzisiaj jest coś kukurydzy na ten sezon?
Na następny.
Dobra. No tak, na następny, na wiosnę siejesz.
No ta no.
To będzie musiał jakoś hachmęta zatrudnić, albo jak się dorobimy, to siewnik jakiś na spółek. To zobaczymy, ile hajs będzie po zimowym odcinku.
No.
No ale to mało po to pierwszy sezon widzę. Jak po piętnaście albo po dwadzieścia tysięcy zrobimy, to będzie dobre. Dobrze będzie. Nie no, mleko. A właśnie po mleko, jak chcę takie coś sąsiad robić, nie wiem, czy ty, czy ty byś takie chciał, że nie sprzedają poza odcinkiem, tylko na przykład u mnie na odcinku, albo że ktoś przyjeżdża, no.
Może mleko.
Że u mnie na odcinku, albo u ciebie. To zależy, u kogo wypadnie, co na przykład co miesiąc sobie przyjeżdżą. Czyli teraz w sierpniu przyjedzie. Ile będziemy mieli, to tyle będziemy mieli, ale nie wiem, co jest się na to. O nie! Dobra. Dobra.
Szybko tu łąkę skoszę, coś tak czuję.
Mówisz?
No, bo ja mam tą kosiarkę też dosyć taką już sporawą.
Ja, bo ty masz tą dużą. Ty to biznesmen. Ty to właśnie musisz aby w pola sobie pójść, bo tak to masz wszystko duże.
No.
Ja tu właśnie mam takie, że pola, jak pójdę, to już muszę maszynki niektóre powymieniać. Na przykład takie jak kosiarkę, jakbym większą łąkę miała, ale nie będę rozwijał.
Siewnik mam trójkę, to nic. Talerzówkę mam dużą. Nie, też nie mam takiej, że bym musiał też od razu. Nie, dobrze, do, ej, dobre, dobre mam ten maszynki, bo nie będziemy musieli we dwóch.
Hmm.
Teraz tak patrzę, to dobrze się dopasowaliśmy. Sąsiad patrz, jaki zestaw jedzie.
Jest.
Dzwon na policję, nie? Deszko przyładowany.
Już dzwonimy?
No widzicie? Już podpierdziela sąsiad.
Nie no.
Mówię polem, bo jak na gospie się wydupcy, to góry mi zgniecie. Zaraz pojadę turem samym.
No.
Ty masz jakiś obciążnik pożyczyć?
Nie.
No to musimy we dwóch zalać, widzę. Beton kupimy, trzydzieści złotych worek i tam pięć dych. Jakiś najtańszy cement i kamyczka się trochę walnie i potem blichówko się wyblichuje i wyrówna i że będzie.
Chyba żebyś se podpiął.
Pług bym mógł, ale dobra, tam tyle to będę pojeżdżę. Bo to blisko gospy.
Nie pół.
No co?
Yy. Tą zgrabiarkę?
A, też mam zgrabiarkę, tak. Dobra. Nie, tam. Coś wykombinuję. Ci powiem, mało tych belek będzie. Ty będziesz miał więcej belek ode mnie, bo ty miałeś tą dziesiątkę dużo, nie? W słomie, więc... Najwyżej sąsiad cię odkupi, jak mi zabraknie, dobra?
No, no spokojnie, dogadamy się.
Trzeba sobie pomagać, widzowie. Nie ma co się ten... Łe. Ale mi... Tył do góry. Jazda.
Witam.
O,
Siema, Krystek.
Ty.
ty, co to jest?
Rozładunek robię. Nie wiem, ktoś na C B jakiś wszedł, wiesz?
No chyba ta.
Jakiś, chyba.
Kanały pojebał.
Chyba jo, kurde, ten... Trzeba własny kupić, bo to wiecie, widzowie, jak to jest. Raz wbijają, raz nie wbijają, to... Dobra. Czekaj. Jak tam sąsiad idzie robota?
No już połowa łąki.
No widzę, że już szło. Kurde. Ci powiem. Że się nie opierdzielasz w tancu.
Tu nie ma co się opidalać, trzeba zapdalać. Bo się pieniądze same nie zarobią.
Dobra. <gasps>
Co się odwalił?
Nie, prawda, dachowałem.
Znowu?
Ta. Chyba będzie musieli płachtę na pryz, pryzmę na ubrać, wiesz? Od Riota. Na te belki, że nam nie lagowało ten serwer.
A, plandekę na belki.
Pojedziemy do
Szpakowa.
Stokrotki. O kur... Przyczepa, kaput.
Ty, tylko ja mam do ciebie pytanie. Czy my kurwa pojedziemy?
P K S-em. Co P K S-ów nie ma?
A, no. No chyba... Nie no, przystanek jakiś tam jest.
No ja na razie auta nie kupuję w człowieku. Nie stać mnie na takie rzeczy. Jak chcesz, to kup. Jak cię stać.
Nie no. Znaczy jakiegoś Poltka by się kupiło za to, za te pieniądze.
Za dziesięć koła? Jak masz dziesięć koła na start, no
No. Za cztery by się znalazło.
coś byś kupił. Nawet golfa chyba za czwórkę byś kupił. Nawet za dwa, dwa koła byś jakiś rupieć kupił, ale
No. Bo pewnie by więcej wy, wyszedł remont niż sam samochód.
no tak. Jakbyś chciał, chciał go doprowadzić do stanu takiego idealny, idealnego, to byś musiał tyle wydać.
I chodzi mi o silnik, nie?
No tak, no, no, bo tak wiesz, umyć to tam, rdza to będzie.
No.
Kurde, wbijają, nie wbijają na te kanały, on podsłuchiwał, widziałeś?
No.
Którą masz minutę? Mi się...
A dwudziesta pierwsza.
Łe, to. Zdążyłem jedno pole zebrać i rozładować, więc nie jest źle. To dobrze, że na odcinku to nie robiłem, bo jakbym miał dwadzieścia minut robił same zbieranie belek, to...
To by, by już by bardziej się opłacał ee, timelapse ze zbioru.
No. Dlatego poza odcinkiem twoim to pozbieram sobie do końca już. Będziesz potrzebował moją przyczepę?
No.
Dobra, to ja ci ten...
Jak masz dwie wolne, to, by, to dwie też chętnie przygarnę.
Dobra, to poza odcinkiem weźmiesz.
No. Poza odcinkiem, słuchajcie, sobie zbiorę belki, bo to też jest taka yy, nudna robota, że tak powiem.
Ta jeden na przykład jak u mnie był, to na przykład sąsiad tam. Nie wiem, widzowie, czy chcecie, no, możecie pisać, czy byście chcieli na kanałach widzieć tą samą pracę, ale moim zdaniem oglądać tą samą serię i na dwóch kanałach to samo oglądać to tak jakby to jeszcze była inna seria, to jeszcze jeszcze, ale jak jest to ta sama seria, to właśnie trzeba się mieszać z pracami takimi, nie? Na początek.
Halo, halo, blondyn, ja blondyn.
Jak ty brunet.
I ja tam. Malowa malowany.
I wydało się.
Ja byłem. No a ty jesteś rudy.
Odezwał się kuźwa konfitura.
<laughs> Konfiturę, ko, konfiturę lubię pić.
Konfitura to jest e, dżem.
No. To jednak nie piłem.
<laughs>
<laughs> Nie no, dżem. Zrobię, ale tak podołki kopię. I ciekawe, kto teraz do tego momentu napisał.
O, hashtag konfitura.
Sąsiad się nie zna. O, no. Dzisiaj konfitura, tererererere, jeka dziu. I aha, stół sobie cały rozjeba. Pip, pierdolnąłem turem.
No dobra. Idę zerknąć, co tam u sąsiada się podziało.
Nie, patrz na ten stół, bo walnąłem przed chwilą belką i wszystko się rozleciało takie.
Będzie, będzie jakaś śmieszna końcówka chociaż.
Ładnie tak poukładałem, chłopie, mogłem zdjęćko zrobić. Jeszcze z przyczepy, dlatego tak długo. Bo ręcznie to rachu ciachu.
Jak ty to kuźwa układasz?
Z tyłu za gospą.
A. O kurwa.
Taki miałem ładny, jechałem tak, nie, nie wychałem. Patrz. I tak walnąłem, pół, właśnie, o. Widzowie.
Kogut jest, łopór jest. O połowie.
Patrz. Ja to poukładam za odcinkiem, albo zostawię tak.
Dobra.
Jak ta plandekę kupimy to.
A, i tak jak było mówione, yy, chwyt, ten cały osprzęt do tura został wymieniony.
Ale to my we dwóch zmieniliśmy, mieliśmy oryginalny.
Yy, no. Yy, więc co?
To...
Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku u Krystka.
Sąsiad, patrz.
Co?
Gdzie ty jesteś?
No, przy silosie.
Patrz to, teraz pożegnaj widzę. Dawaj. Żegnaj się.
Do zobaczenia. Cześć.
Cześć!
Hok!